Po prostu, no.
No. O, pokażę ci moją ulubioną emoji. Ładna?
Spoko.
Mam chyba dobry pomysł.
Mhm. Co tam?
Może zróbmy coś takiego, że po prostu zbudujemy skybase.
Nie, to już ci tłumaczyłem wielokrotnie, to się w ogóle nie sprawdza.
Ja tam często buduję, ale... I wiesz, dlaczego ja tak często nie gram OG? Bo ja nie umiem na OG celować, dosłownie. Mam 100 strzał celować na OG, bo nie ma AR-ki.
Na czego nie umiesz? Wiesz, ta mapka jest taka, że kurczę, tu się gra przyjemnie, przynajmniej dla mnie. Tutaj można naprawdę spróbować umiejętności, wiesz, trafiania, jakichś ucieczek, coś. Nie jest tak, że po prostu wyskoczy ci koleś za płota, puści ci parę pestek i jesteś, wiesz, kretem gryzącym ziemię.
Dead.
No tak, no wiesz, no to jest...
Ale nie, ja mówię, że dead.
No tak, dead, właśnie.
Powaliłem chłopa.
To Bayerful. Ja na razie...
Tylko nie chce mi się go dobijać.
A ja ci radzę dobić. Bo potem będziesz sobie pluł w brodę, że to ten sam, co cię zdejmie.
Ale on już uciekł.
Dałeś mu uciec, to uciekł.
No to albo to zagranie będzie miało 2 IQ, albo 1000 IQ. Zależy, jak da mi strefę.
Aha. Jasne. Ja wiem jedno, że teoretycznie jestem uzbrojony, to dla mnie dobra informacja, a
Ja teoretycznie mam jedną broń. O, idzie.
czasami nie trzeba więcej.
No ale tylko, że ja nie mam pompy. Jezu, czy ten typ może do mnie wrzucać próg? Boże, przez to.
No nie, kurde.
Spadłeś?
Nie. Nie spadłem. Próbowałem kogoś z pompy.
Dostałeś headshota?
Próbowałem kogoś z pompy zdjąć i niestety w złym momencie podskoczyłem.
To spróbuj iść w mój kierunek.
I nie, wiesz co, ja próbuję na razie się schować, bo czołgam się, tak, więc jak gdyby nie mam za dużych możliwości. Kolesie mnie zostawili, więc to jest plus, ale nie wiem, czy jak gdyby cokolwiek z tego dalej wyjdzie. Bo oni chodzą parą, więc
Idź w moim kierunku, to się wszystko uda.
Wiesz co, nie widzę cię. Widzę ich skaczących, ciebie nie widzę. Jestem w domku. W domku jest bezpieczniej, Tymon. Jestem za kanapą. Widzę cię biegnącego. I w tej sekundzie nikogo tu nie ma, więc może dobiegniesz.
Ej, wejdź tu.
Dobra.
Wejdź! O kurde.
No.
Akcja restart.
Ja, dokładnie, dzięki.
Kurde, dobra jest. A, ty nie masz armorka. Zostaw, zostaw, nie ruszaj nic. Masz. No masz.
Znalazłem całkiem przyjemnego gnata.
Ja znalazłem całkiem przyjemną pompę.
Tylko niestety mam taką ilość po prostu w tej chwili siły wewnętrznej, że jestem na takiego jednego strzała w sumie.
I ty to mówisz, jak ty mamy typ na sobie.
Mhm. No, taka sytuacja.
Dead. Jeden jest dead.
A drugi widzę został. O nie, kurde, snajper? Seriously?
Mhm.
Aha, dobra.
Ma 8 HP, byś go.
Nie było szans.
No ale to było bardziej coś do przewidzenia, tak? Tu jak gdyby bardziej normalnie poszło.
Ja dostałem headshota.
Znaczy nie, no tu był problem z tym, że